Dzień dobry, jesteśmy Lotnik Crew. Dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić wypracowane plany z pomocą projektu Młodzieżowe Misje Gospodarcze. Po pierwsze chcielibyśmy przedstawić przewidywane trendy i zmiany na przyszłe lata. Naszym zdaniem w najbliższych latach technologia będzie się rozwijać w raczej szybkim tempie, będzie raczej skierowana w stronę zwiększania produkcji oraz rozwoju sztucznej inteligencji, co może poskutkować potężnym zwiększeniem się standardów życia. Następnie chcielibyśmy przedstawić rozwój druku trzy D. W ciągu najbliższych lat możemy spodziewać się szybkiego rozwoju technologii druku trzy D. Jest to bardzo szybko rozwijająca się technologia, ponieważ umożliwia ona produkcję niestandardowych części, unikając wysokich kosztów produkcji. Technologia jest na tyle tania, że spore grono osób może pozwolić sobie na zakup drukarki trzy D do domu. Dzięki temu niewielkim kosztem mogą samodzielnie projektować części lub inne potrzebne im rzeczy, kształcąc tym samym swoje zdolności i techniczne oraz rozwijając kreatywne myślenie. W następnej kolejności chcielibyśmy przedstawić pracownik przyszłości. Naszym zdaniem pracownik przyszłości powinien posiadać umiejętność ciągłego rozwoju i pozyskiwania nowej wiedzy, a także powinien potrafić analizować i przetwarzać dane. Zdaniem wielu pracownik przyszłości będzie się przekwalifikowywał kilka razy w swoim życiu zawodowym. A co za tym idzie, będzie musiał cały czas się uczyć i mieć motywację oraz wytrwałość w tym, co robi. Na rynku pracy zwyciężą ci, którzy będą potrafili szybko adoptować się do zmian. Wraz z rozwojem cywilizacji i technologii człowiek będzie chciał cały czas ułatwiać sobie życie, wymyślając to coraz kreatywniejsze i bardziej skomplikowane roboty i inne urządzenia.